Alisma. Co to takiego? Dla mnie to się kojarzy z jakąś tajemnicą. Ale dowiemy się u źródła, ponieważ jest ze mną Agnieszka, która jest menadżerem działu produktów w marce Eurofirany. Agnieszka, powiedz mi, co to jest ta Alisma?
Alisma to łacińska nazwa liścia, który zainspirował nas do stworzenia tej kolekcji.
Ale widzę, że ta kolekcja, ponieważ warto o tym wspomnieć, to jest kolekcja specjalna na trzydziestolecie firmy Eurofirany, jest trochę inna niż te pozostałe, ponieważ jest taka przytulna, bym powiedział, bardzo dużo tutaj brązu. Skąd pomysł na to?
Zgadza się. Kolor brązowy kojarzy nam się z ciepłem oraz naturalnością i chcieliśmy, aby to ciepło znalazło się w domach naszych klientów.
Kolor brązowy to jest taki kolor, który i pasuje do wnętrz nowoczesnych, ale też do tych klasycznych. Jakie mamy dostępne produkty w tej kolekcji? Widzę tutaj jakąś zasłonę.
To jest gotowy produkt, który można kupić w naszych sklepach. Ma on przepiękny motyw liścia.
Czyli cały czas ten wzór liścia przewija się przez tą kolekcję.
Tak jak wiesz, w naszych salonach możemy również zamówić dekoracje szyte na miarę z tej oto tkaniny, na przykład brązowej, która jest za nami.
To prawda, w salonach Eurofirany możecie uszyć nie tylko rolety rzymskie, zasłony czy też firany, narzuty, które będą skrojone do waszych potrzeb, czy na przykład poduchy. Powiedz, co tutaj mamy.
Tutaj mamy narzutek, yy, która wyprodukowana jest na miękkim, przytulnym welwecie.
To jest narzuta, a to już jest coś innego.
To jest koc bawełniany, który również może służyć jako przykrycie na łóżko.
Widzę, że tutaj chyba masz jeszcze jeden. Czy to też jest koc?
Tak, to jest świetny koc, z tym, że on jest lżejszy i dobrze się sprawdza na przykład na tarasie.
Na jesienne wieczory, ale może też na zimowe przy kominku. Bardzo fajny produkt na czasie. Agnieszka, ale chciałbym Cię zapytać, czy tylko i wyłącznie mamy w tej kolekcji produkty do sypialni, czy może jeszcze coś innego się znajduje?
Chciałabym jeszcze Twoją uwagę zwrócić na lampy, które mamy w różnych rozmiarach. Mamy również lampy stojące.
To prawda, zwróćcie uwagę na te lampy, bo naprawdę to jest piękny design. Ja osobiście się w nich zakochałem. To nie wszystko, ponieważ wiem, że do każdej kolekcji macie dedykowane świece i powiedz mi, czym te świece pachną. Ja czuję ten zapach, ale jestem ciekaw, jak ty opowiesz.
Dla mnie te świece pachną ciepłem.
Właśnie to jest zapach takiego ciepłego domu.
Ale czy tylko, ponieważ mamy jeszcze jakieś inne dodatki.
Mamy jeszcze wazony, mamy patery oraz obrazy. Nie zapomnieliśmy o łazience w naszym domu i naszym klientom proponujemy dwa rozmiary ręczników, które również posiadają motyw liścia.
To jest taki ręcznik kąpielowy, nieco większy. Natomiast tutaj mamy taki ręcznik dla gości, ewentualnie do rąk.
Tak, zgadza się.
Ja Ci, Agnieszka, bardzo dziękuję.
Ja również.
Was natomiast zapraszam do salonów Eurofirany oraz do sklepu internetowego, ale też do sklepów partnerskich na zakupy. Piękna kolekcja, pamiętajcie, brąz jest ponadczasowy.